Ewangelia według świętego Jana. Jezus i Samarytanka. A kiedy Pan dowiedział się, że faryzeusze usłyszeli, iż Jezus pokazuje sobie więcej uczniów i chrzci więcej niż Jan, chociaż w rzeczywistości sam Jezus nie chrzcił, lecz jego uczniowie, opuścił Judeę i odszedł znów do Galilei. Trzeba mu było przejść przez Samarię. Przybył więc do miasteczka samarytańskiego zwanego Sychar, w pobliżu pola, które niegdyś dał Jakub synowi swemu Józefowi. Było tam źródło Jakuba. Jezus zmęczony drogą siedział sobie przy studni. Było to około 6 godziny. Nadeszła tam kobieta z Samarii, aby zaczerpnąć wody. Jezus rzekł do niej: daj mi pić. Jego uczniowie bowiem udali się przedtem do miasta dla zakupienia żywności. Na to rzekła do niego Samarytanka: jakżeż ty, będąc Żydem, prosisz mnie, Samarytankę, bym ci dała się napić? Żydzi bowiem z Samarytanami unikają się nawzajem. Jezus odpowiedział jej na to: o gdybyś znała dar Boży i wiedziała, kim jest ten, kto ci mówi, daj mi się napić, prosiłabyś go wówczas, a dałby ci wody żywej. Powiedziała do niego kobieta: Panie, nie masz czerpaka, a studnia jest głęboka. Skądże więc weźmiesz wody żywej? Czy ty jesteś większy od ojca naszego Jakuba, który dał nam tę studnię, z której pił, on sam i jego synowie i jego bydło? W odpowiedzi na to rzekł do niej Jezus: każdy, kto pije tę wodę, znów będzie pragnął. Kto zaś będzie pił wodę, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki, lecz woda, którą ja mu dam, stanie się w nim źródłem wody wytryskującej ku życiu wiecznemu. Rzekła do niego kobieta: daj mi tej wody, abym już nie pragnęła i nie przychodziła tu czerpać. Oto słowo Boże.
Tak właśnie też się musiałam napić wody, nie tej żywej, co prawda, ale mam trochę problem z gardłem. To właśnie tutaj też chciałam powiedzieć, że jeszcze przed spotkaniem myślałam, że będziemy czytać do wiersza 14, ale zobaczyłam, że w 15 jest decyzja tej kobiety, a to jest bardzo ważna decyzja.
A ja generalnie nie będę mówić takiej typowej konferencji, tylko oprę jakby komentarz do tego słowa na swoim świadectwie, bo chciałam się z wami podzielić tym, jak ja doświadczyłam wody żywej, jak to się stało. No i generalnie u mnie to było tak, że ja już od małego mnie nauczono modlić się, w sensie mówiłam pacierze rano, wieczorem i też już od dzieciaka zaczęłam kierować swoje własne słowa do Pana Boga i nawet pamiętam, zanotowałam w swoim życiorysie taki jeden cud, bo pamiętałam chyba z lekcji religii albo po prostu z kościoła z mszy, z Ewangelii, że żeby coś się spełniło, to trzeba się pomodlić z wiarą. I ja pamiętam, że bardzo chciałam, żeby pewna osoba poszła do kościoła, bo nigdy nie chodziła. No i pewnej soboty modliłam się i postanowiłam, że będę się tak długo modlić, aż uwierzę w to, że ta osoba pójdzie do tego kościoła. I faktycznie po prostu w którymś momencie uwierzyłam, że ta osoba pójdzie następnego dnia do kościoła. I ta osoba szykuje się następnego dnia, mówię, ale a co ty robisz? Idę do kościoła. No i poszła. Ja się więcej już o to nie modliłam i ta osoba więcej już do kościoła nie poszła, nie? Także, ale pamiętam, jak mi szczęka opadła na tą modlitwę, po prostu była modlitwa z wiarą i była odpowiedź. Też dużo w moim życiu było Marii, było sporo różańca. I tak sobie wierzę, że to wszystko przygotowało mnie do tego, co się wydarzyło w liceum, coś, czego się zupełnie nie spodziewałam, bo w liceum na zaproszenie dwóch jezuitów, jednego dobrze znacie, zostałam, jakby całe liceum zostało zaproszone do wyjazdu na rekolekcje ignacjańskie, na tak zwaną szkołę kontaktu z Bogiem, wersja dla młodzieży. I mnie w zasadzie namówiła koleżanka, to nie wiedziałam w ogóle, o co w tym chodzi, ale mówię, dobrze, no czemu nie? Pojechałam i tam, dokładnie nie wiem, jak dokładnie to było, ale tam mnie ogarnęła bardzo mocno obecność Jezusa, co było dla mnie bardzo dziwne, bo ja nie wiedziałam, że nie wiem, może być obecność Jezusa, że w ogóle jakby po prostu był Bóg. I tam właśnie razem z tą obecnością Jezusa coś we mnie takiego się pojawiło, co dzisiaj jak patrzę na ten tekst, to właśnie była ta woda żywa. To było coś, czego ja nigdy wcześniej nie doświadczyłam, nie? W sensie wcześniej się modliłam i dla mnie zawsze Bóg był ważny. Zawsze byłam wrażliwa na te wszystkie sprawy religijne. Ale Bóg był taki Taki trochę na dystans. Nie był taki, tutaj ten Jezus to po prostu obok mnie stał, gdzieś chyba po prawej stronie, takie miałam wrażenie. On po prostu był obok mnie i ja miałam takie silne poczucie Jego obecności i ja zaczęłam z Nim rozmawiać. Ja tak twierdzę, słyszałam Jego odpowiedzi. I tam na tych rekolekcjach ja oddałam Mu swoje życie. Poprosiłam Go, żeby już został ze mną, bo już nie chciałam bez Niego. Tak po prostu mi było wspaniale. I faktycznie On został i w ogóle no, jakby całe moje życie zupełnie, zupełnie było inne. Mi wszyscy mówili, że ty się tak strasznie zmieniłaś. Babcia mi powiedziała, że wydoroślałaś, miałam 17 lat. I jakby ja dotykałam jakby tego nadprzyrodzonego wymiaru w taki bardzo namacalny sposób. I rozpoczęło się... <clears throat> Sorry. Rozpoczęło się właśnie takie bardzo wyraźne prowadzenie. Ja też Jezusowi o wszystkim mówiłam. Zawsze się go pytałam o radę, nie wiem, żartowałam. Po prostu no, to był taki mocny, stały kontakt. Różne rzeczy zaczęły się dziać, różne małe cuda. Mam też dużo historii takich grubszych. To naprawdę bardzo dużo, dużo się działo. No i po prostu to źródło tej wody żywej, no to po prostu niesamowite. Zawsze to jak raz opowiadałam, że wtedy to po prostu ja byłam tak charyzmatyczna, nie wiedząc nic o odnowie w Duchu Świętym. <clears throat> No i jakby to było w 2002 roku i tak było, nie było już aż takiego natężenia jak na samym początku, ale cały czas była ta relacja z Jezusem. I tak było do 2015, kiedy ja tą relację nagle utraciłam. Nastąpił, to już się przeprowadziłam do Łodzi, bo wcześniej byłam w Poznaniu. I nastąpił taki splot kilku wypadków, który sprawił, że ja się zabetonowałam na Boga. Nie wiem, nie była to moja decyzja, nie to, że ja tak chciałam, tylko po prostu tak się stało. Nie wiem dlaczego. <clears throat> To jest jeszcze cały czas jeszcze dla mnie do analizy, dlaczego tak. Ale po prostu moje serce się zabetonowało, zrobiło się kamienne. Nie miałam ochoty się modlić, nie wiedziałam, jak się modlić, co mam mówić do Boga. Nie słyszałam do tego, co do mnie mówi, nawet jak zadawałam mu pytania, to nie słyszałam żadnych odpowiedzi. A wcześniej zawsze było tak, że jak mu zadałam pytanie, to zawsze miałam odpowiedź, nie? Wcześniej czy później przychodziła, a tu było tak, że no mówiłam i bez efektu, więc ja też w końcu przestałam pytać.
Naprawdę ta relacja, no generalnie sobie tak porównywałam dzisiaj taki, nie wiem czy kojarzycie dzisiejszy dzień, ale taki dosyć ponury. To jak sobie myślę o tym czasie wtedy, to właśnie to było 2 lata, zaraz powiem dlaczego 2 lata. 2 lata takiej pogody, nie? W mojej duszy. I to było w 2015, a w 2017 trafiłam tutaj do wspólnoty i muszę wam powiedzieć, żeście mnie uratowali. W sensie moje serce się ruszyło i ja tu przychodziłam, ja tu się karmiłam co tydzień. Co tydzień. To był ten czas, kiedy ja w końcu znowu mogłam się modlić, mogłam uwielbiać. Ale cały czas mi czegoś brakowało. I no, generalnie było tak, że cały czas miałam opór z Jezusem. On był dla mnie zupełnie niedostępny, był jakby za jakąś ścianą. Ja sobie pomyślałam, że to pewnie jest dlatego, fajnie to sobie wytłumaczyłam, że to jest dlatego, że Jezus, że teraz to jest pewnie taki czas, że Bóg chce, żebym ja się skupiła, poznała relację z Bogiem Ojcem i z Duchem Świętym, no bo też w końcu jestem w odnowie w Duchu Świętym. Więc jakby tutaj nie, od strony Jezusa to może dziwnie brzmi, ale ja miałam wrażenie, że ja czuję jakieś odrzucenie z Jego strony. Tego nie czułam od strony Ojca i Ducha Świętego. I na przykład no, bardzo poszłam w stronę Ducha Świętego, bardzo się modliłam. Też miałam takie 2 lata, gdzie się bardzo żarliwie modliłam do Ducha Świętego. Przyzywałam Go codziennie z kilkadziesiąt razy. Słuchałam płyty, mam taką fajną płytę całą o Duchu Świętym. I najciekawsze było to, że zupełnie, zupełnie, ja się naprawdę żarliwie modliłam 2 lata i nie zobaczyłam najmniejszego efektu tej modlitwy. No także cały czas wiedziałam, że mi czegoś brakuje, że jestem jakaś jałowa, że tu przychodzę, się modlę, ale jak wracam do domu, to w sumie to mi się nie za bardzo chce modlić, nie pamiętam o tym, że można mówić coś do Boga. Tak coś nie stykało. Też nie powiem, że ten czas był taki, że się nic nie działo, bo się co jakiś czas w ogóle też się zdarzyło jakieś cudowne wydarzenie. Tylko że ja jakby w tym nie było we mnie tego życia, nie wiem, tej wody żywej. I w tamtym roku to się znowu zmieniło, bo znowu miałam taki czas, że spadły na mnie grube rzeczy i 3 w jednym czasie. I ja się po prostu <clears throat> podłamałam. I się zdzwoniłam z moim dobrym, wieloletnim kolegą i ja płakałam do słuchawki.
I on mi powiedział w którymś momencie, że Sylwia, ty słuchaj, ty musisz znaleźć coś, co umocni twoją wiarę, co cię pociągnie, coś, co umocni twoją wiarę. I ja tak sobie zadałam pytanie, co to by mogło być, co by mogło umocnić moją wiarę. I jakby w odpowiedzi na te moje myśli różne rzeczy zaczęły mnie znowu naprowadzać na Jezusa. To było kilka rzeczy było, a między innymi tutaj dostałam krówkę jezuicką, tu chyba po mszy którejś, w której było napisane, tam są takie cytaty w środku i tam było napisane, że to był cytat świętego Jana Pawła II. Największą przygodą jest poznawanie Jezusa przez całe życie. I to tak. I było kilka innych sytuacji i między innymi też tak fajnie zostałam naprowadzona na książkę Ostatnie rozmowy. Był to wywiad z Benedyktem XVI, jakieś tam 5-6 lat przed jego śmiercią. I czytając tą książkę, ja zobaczyłam, on miał tam około 90 lat wtedy, jak on bardzo jest Jezusowy, jak on cały czas ma taką silną relację z Jezusem. I w którymś momencie mnie olśniło, że tym elementem, którego mi brakowało, to jest właśnie Jezus. I ja pamiętam, w jednym momencie podjęłam decyzję, że ja o Niego walczę, że nieważne, czy On mnie odrzuca, czy mnie nie odrzuca, czy On jest za ścianą, czy gdzie On jest, po prostu ja o Niego walczę, a że będę miała tą relację. I pamiętam, jak mnie w tamtym momencie taka radość zalała, po prostu ja się tak ucieszyłam, ja poczułam, że to jest wola Boża, że ja mam mieć relację z Jezusem. I też ta radość, że mi wolno mieć z Nim relację, bo wiecie, ja sobie ubzdurałam, że właśnie to teraz z Duchem Świętym mam rozwijać relację i że wolno mi mieć relację z Jezusem. I ja się tak zaczęłam cieszyć. No i później tam w ogóle trochę zbzikowałam, bo tam i no, oglądałam The Chosen, bardzo, bardzo dużo tych wybranych, nie? I no, najróżniejsze jakby formy, które po prostu patrzyłam sobie na Jezusa. No i w ogóle też w tamtym momencie muszę powiedzieć, że jak podjęłam tę decyzję, to ten mur między nami runął. Po prostu znowu poczułam Jego obecność. I znowu pojawiło się to źródełko, to czego już dawno nie doświadczałam. To coś we mnie, to coś, co po prostu przynosi Jezus, jak po prostu, jak czuję, że jest koło mnie, to po prostu to się pojawia we mnie, takie coś, ten dotyk tego nadprzyrodzonego czegoś. Ja nie umiem tego dobrze określić, to jest po prostu nie do opisania. No i Już ląduję. Nie jest to, nie było to i nie jest to cały czas tak, jak to było kiedyś, bo kiedyś to po prostu nagle po prostu wpadłam w tą głębię tej relacji i tak zupełnie bezwysiłkowo. Myślę sobie, że właśnie byłam przygotowana przez moje wcześniejsze życie, że tak powiem. Ale jest tak, zaczęło się od czegoś małego i idzie cały czas do góry, do góry, po troszeczku, cały czas w górę. I to jest, co jest najciekawsze, to to, że ten Duch Święty, o którego tak się modliłam, teraz im bliżej jestem Jezusa, tym On się sam po prostu pojawia coraz częściej. Po prostu sam przychodzi. I im bliżej Jezusa, tym więcej Ducha Świętego. No tak sobie myślę, że nie można być blisko Jezusa bez Ducha Świętego, więc pewnie to dlatego. Ale tak sobie jeszcze myślę o tym, bo jak jest teraz, patrzę jak jest teraz, patrzę jak było kiedyś, że mam takie pragnienie, bo myślę sobie, że nie musi być tak, jak było kiedyś, bo po prostu mam nadzieję, że będzie jeszcze lepiej, nie? Będzie jeszcze lepiej niż kiedyś. I to jest moje ogromne marzenie, żeby było po prostu już na maksa z Jezusem. I generalnie powiem wam, że mnie to wszystko dosyć mocno zastanawia, bo się też nie znam na teologii, nie wiem jak to wszystko jest, po prostu sobie o tym wszystkim myślę, zastanawiam się, analizuję. I teraz w ramach naszej formacji też bym chciała zaprosić każdego z nas, żebyśmy się też zastanowili nad moją relacją z Bogiem. Też właśnie pytanie, co to jest relacja, nie? Jacek też mówił tydzień temu, co to jest relacja? Bo myślę, że ta definicja nie jest taka oczywista, ale no dla mnie osobiście najważniejsze w relacji jest to, że ja mówię do Boga, nie? To w sensie, że to dla mnie to tworzy trzon relacji, ale to są też pewnie inne rzeczy, każdy może swoją definicję powiedzieć. I chciałabym teraz właśnie zaprosić każdego z nas, żebyśmy się zastanowili nad takimi rzeczami. Po pierwsze, czy ja mam relację z Bogiem? Tak bardzo uczciwie, bardzo konkretnie. Czy mam, czy jej nie mam? Ja po prostu przyznać się przed sobą, jak to jest. Dalej, jeśli mam tą relację, to czy jest to relacja ogólnie z Bogiem, czy na przykład jest to relacja Z którąś z osób bardzo konkretnie, nie? Relacja z Bogiem Ojcem, czy relacja z Jezusem, czy relacja z Duchem Świętym. Jakby zastanowić się bardzo uczciwie, jak to u mnie jest. I po trzecie, czy mam jakieś pragnienie co do tej relacji mojej z Bogiem? Czy jest we mnie jakieś, no co we mnie jest? I tak myślę, że po prostu damy sobie 4-5 minut takiej ciszy, żebyśmy sobie mogli spokojnie pomyśleć nad tymi pytaniami.